Hotel nad morzem serdecznie zaprasza do skorzystania z ciekawej oferty. Malowniczo położony hotel pomiędzy ujściem Wisły Śmiałej a wybrzeżem Morza Bałtyckiego w strefie ochronnej rezerwatu przyrody Ptasi Raj, posiadający własną, nowoczesną i największą w tej części wybrzeża marinę żeglarską zaprasza gości indywidualnych, firmy oraz agencje eventowe. Organizujemy szkolenia, konferencje, spotkania biznesowe, imprezy integracyjne, wesela oraz inne imprezy okolicznościowe. Doskonała lokalizacja, jedenaście kilometrów od centrum Gdańska. piętnaście minut jazdy samochodem, z łatwym dostępem do licznych atrakcji Trójmiasta, a jednocześnie z dala od miejskiego zgiełku i codziennego pośpiechu, sprawia, że jest to idealne miejsce zarówno do zorganizowania imprezy, jak i wypoczynku. Do dyspozycji gości przygotowaliśmy noclegi dla stu osób oraz dwie sale konferencyjne na sto dziesięć miejsc. Wykwalifikowany personel Centrum Galion zadba o Państwa pobyt, a miła atmosfera i wiele atrakcji towarzyszących sprawi, iż będą Państwo chętnie wracać do tego pięknego i zdrowego zakątka. Centrum konferencyjno-wypoczynkowo-żeglarskie Galion oddaje do dyspozycji gości nowoczesny i funkcjonalny hotel, posiadający czterdzieści cztery pokoje jedno- i dwuosobowe, z możliwością ustawienia dostawek, oraz trzy pokoje dwuosobowe o podwyższonym standardzie studio. Dysponuje stu miejscami noclegowymi. W pokojach jest dostęp do internetu przewodowego. Część pokoi wyposażona jest w telewizor. Każdy pokój wyposażony jest w łazienkę z kabiną prysznicową.
Centrum konferencyjno-wypoczynkowo-żeglarskie Galion jest wyposażone w nowoczesne sale konferencyjne i szkoleniowe, stwarzające doskonałe warunki do przeprowadzania wszelkiego rodzaju szkoleń, konferencji i narad. Oddajemy do dyspozycji sale konferencyjne o powierzchni osiemdziesiąt metrów kwadratowych oraz czterdzieści dwa metry kwadratowe. Sale są klimatyzowane i wyposażone w nowoczesny sprzęt audiowizualny, nagłośnienie oraz internet przewodowy i bezprzewodowy. Zapewniamy Państwu profesjonalną organizację i kompleksową obsługę spotkań biznesowych, szkoleń i imprez integracyjnych. Organizujemy brunch, lunch. Posiadamy pełną ofertę pakietów na przerwy kawowe oraz wybór wykwintnego menu dopasowanego do indywidualnych potrzeb klientów. Propozycja imprez poza obiektem oraz wieczornych i kosmetycznych. Hotel Galion, poza atrakcjami dodatkowymi, w których się specjalizuje, współpracuje z kilkoma agencjami zajmującymi się tworzeniem imprez specjalistycznych. Atrakcje poza obiektem, możliwość korzystania na wodzie z różnego rodzaju łodzi oraz żaglówek. Możliwość korzystania na lądzie z quadów, dla dorosłych i dla dzieci, z samochodów terenowych, przejażdżek gokartami terenowymi. Tematyczne pokazy taneczne, wieczór gangsterski. Oprócz rozrywki zapewniamy również pełną gamę usług kosmetycznych, wellness oraz spa. Te i inne atrakcje uczynią Państwa pobyt w naszym ośrodku niezapomnianym. Serdecznie zapraszamy.